Binky i szepczący las. Pewnego słonecznego poranka Mia i Binky postanowili zbadać las za domem. Czas na przygodę, zawołał Binky, chwytając swój malutki plecak wypełniony przekąskami, głównie ciasteczkami. Drzewa były wysokie i zielone, a promienie słońca prześwitywały przez liście niczym złocista posypka. Ptaki cicho ćwierkały, a ciepły wietrzyk muskał ich policzki. Ale wtedy Mia się zatrzymała. Słyszałeś to? Cichy głos szeptał między drzewami. Podążaj za wiatrem. Podążaj za piosenką. Tęczowe futro Binkiego nastroszyło się. Drzewa mówią. Może potrzebują naszej pomocy, powiedziała Mia. Podążali za szepczącym wiatrem, aż dotarli do gigantycznego dębu ze świecącym węzłem w pniu. Pojawiła się maleńka twarz, stary, miły duch drzewa z błyszczącymi oczami. Ojej, powiedział duch, moje liście straciły swój śmiech. Las jest smutny. Mia zmarszczyła brwi. Możemy to naprawić. Binky przeszukał plecak i wyciągnął ciasteczko w kształcie gwiazdy. Przekąska śmiechu? Zaproponował. Duch cicho zachichotał, a dąb zaszeleścił. Dźwięk był ciepły niczym setki cichych chichotów rozchodzących się po lesie. Drzewa jedno po drugim zaczęły się kołysać i migotać, radośnie szepcząc do siebie. Przywróciłaś lasowi radość, powiedział duch drzewa. Dziękuję, Mio i Binky. Binky skłonił się teatralnie. To wszystko w ramach codziennej pracy profesjonalnego restauratora śmiechu. Gdy wracali do domu, wiatr niósł delikatny śmiech przez liście. Najlepsi przyjaciele na zawsze? Zapytała Mia. I w każdym szepcie, dodał Binky z uśmiechem.